Dziura ozonowa nad Antarktydą w 2025 roku była piątą najmniejszą od ubiegłego roku. W szczytowym momencie miała 8,3 miliona mil kwadratowych, czyli była o 30% mniejsza niż rekordowa dziura z 2006 roku. Rozpadła się prawie 3 tygodnie wcześniej niż zwykle. Osiągnięcie to jest wynikiem Protokołu Montrealskiego z 1967 roku, który zakazał produkcji i stosowania substancji niszczących warstwę ozonową. Poziom tych związków w atmosferze Antarktydy spadł o około 1/3 od maksimum około roku 2000. Czynniki pogodowe również wpłynęły na mniejszą dziurę ozonową w tym roku. Słabszy niż zwykle wir polarny sprawił, że temperatury nad Antarktydą były wyższe, co ograniczyło niszczenie ozonu. Pomimo postępu problem nie jest całkowicie rozwiązany. Zakazane chemikalia nadal uwalniają się z izolacji i wysypisk śmieci. Przewiduje się, że pełna odbudowa warstwy ozonowej nastąpi około 2060 roku. Warstwa ozonowa chroni ludzi i organizmy żywe przed szkodliwym promieniowaniem UV, które może powodować raka skóry, zaćmy i szkodzić uprawom.